Ok, ja już wykonałam zielony etap y, serwetki y, i tutaj, no właśnie, niestety skasowała mi się część filmików, ale po prostu jak już wykonałam ostatni słupek, ostatni słupek z zielonego mm, okrążenia, połączyłam go z pierwszym słupkiem, tak jak do tej pory to pokazywałam. Po prostu przeciągnęłam nitkę i chwyciłam razem, zaciągnęłam te dwa słupki, pierwszy z ostatnim. I teraz uwaga, przechodzimy do ostatniego etapu, gdzie właśnie mamy już białą nitkę. Jest to ostatni etap i jeszcze tylko napomknę, że generalnie nie przepadam za kolorowymi serwetkami. Lubię klasykę, białe, klasyczne ecru, ewentualnie od czasu do czasu sięgam po kolory. Jednakże ta serwetka ma coś w sobie, bardzo mnie ujęła, bardzo fajnie się szydełkowało, aż trochę żal i myślę, że może jeszcze jakąś jedną wykombinuję właśnie w tych kolorach, bo według mnie super pasują. Ale przechodzimy do ostatnich trzech okrążeń, a jeszcze sobie przeliczmy. Tych zielonych powinno być raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Także jeżeli ktoś ma sześć okrążeń, to jest ok. No i teraz ostatni etap. Jestem w tym miejscu, to znaczy na tym słupku, który znajduje się na mostku z jednego oczka łańcuszka, pomiędzy tymi motywami z dziesięciu słupków. No i teraz zawiązałam nitkę na dwa pęki, przeciągam nitkę wiodącą i wykonuję słupek z trzech oczek łańcuszka. To jest początek pracy. Dalej nabieram trzy oczka łańcuszka na mostek. Nawijam nitkę na szydełko i teraz uważnie, aby się nie pomylić, odliczam sobie trzy słupeczki. Raz, dwa, trzy. A wkłuwam się w czwarty. Z czwartego wykonuję słupek. Idziemy dalej. Następna sytuacja jest taka. Nabieram znowu trzy oczka łańcuszka. Raz, raz, dwa, trzy. Nawijam nitkę na szydełko, ale tym razem odliczam dwa słupki. Raz, dwa, a wkłuwam się w trzeci. Ok. Idę dalej. Znowu nabieram trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy.
Nawijam nitkę na szydełko i trzy o-, y, słupki odliczam, a wkłuwam się w czwarty. O, chodzi o to, y, mam nadzieję, że Panie to widzą, żeby znaleźć się nad, znowu nad tym słupkiem, który jest na tym pojedynczym oczku łańcuszka, na tym małym y, łuczku. I dalej znowu trzy oczka łańcuszka, nawijam nitkę na szydełku i znowu odliczam trzy słupki. Wkłuwam się w czwarte, w czwarty słupek. Ok, trzy oczka łańcuszka, ale tym razem odliczam dwa słupki, a wkłuwam się w trzeci i wykonuję słupek. I co? Znowu wykonuję trzy oczka łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko i trzy słupki odliczam, a wkłuwam się w czwarty, wykonując słupek. I to znowu jest ten, y, słupek na tym mostku z jednego oczka. Generalnie zasada jest taka, y, że słupek, trzy oczka łańcuszka, słupek, dwa oczka łańcuszka, słupek. Nie, co ja mówię? Nie chodziło mi o oczka łańcuszka, od nowa. E, chodzi mi o te odległości. Najpierw robimy trzy słupki, potem dwa słupki, trzy słupki, trzy słupki, dwa słupki. I znowu trzy słupki, trzy słupki, dwa słupki. Trzy słupki, trzy słupki, dwa słupki. Tak na przemian, czyli dwa razy więcej mamy tych odległości z trzema słupkami. Mam nadzieję, że to jest dla Pań czytelne. Generalnie chodzi o to, że te dwa słupki zostawiamy sobie tutaj w środku motywu. I tak kombinujemy, żeby ten słupek wyjściowy znajdował się zawsze nam na tym pojedynczym słupku między motywami. Mam nadzieję, że to jest wszystko czytelne. No spróbujmy jeszcze jeden motyw wspólnie. Tu mamy w tym miejscu odpowiednim biały słupeczek. Idziemy dalej, nabieram trzy oczka łańcuszka, nawijam nitkę i znowu odliczam trzy słupki nowe. Raz, dwa, trzy. Wkłuwam się w czwarty słupek. Ok. I teraz jestem już na środku motywu, więc trzy oczka, nawijam nitkę, odliczam dwa słupki, a wkłuwam się w trzeci i wykonuję słupek. Ok, idę dalej. Trzy oczka łańcuszka, nawijam nitkę i tym razem odliczam trzy słupki i wkłuwam się w słupek czwarty. I to już jest ten słupek właśnie na mostku z jednego oczka łańcuszka. Przejdźmy dalej, bo to niby proste, ale można się przy tym zagubić.
Mama.
I teraz znowu nabieramy, nabieramy trzy oczka łańcuszka.
Co jest?
Ojejku, jejku. Nawijamy nitkę i znowu odliczam sobie trzy słupki dolne. Raz, dwa, trzy, wkłuwam się w czwarty. O, ok. Czyli widzą Panie, tu były trzy słupki, tu były trzy słupki, tak? Więc czas teraz na dwa słupki, więc muszę nabrać znowu trzy oczka łańcuszka, nawinąć nitkę, odliczyć dwa słupki i wkłuć się w trzeci. O, wykonując słupek. Idziemy dalej. I znowu trzy słupy, trzy oczka łańcuszka, nawijam nitkę, odliczam sobie trzy słupki, wkłuwam się w czwarty. To jest znowu ten nasz pojedynczy słupek na mostku. Mam nadzieję, że Panie załapały i że wszystko pójdzie dobrze, nikt się nie pogubi, e, bo to generalnie nie jest aż nie wiadomo co. Jeszcze raz powtarzam, że ten, to miejsce środkowe to jest miejsce, gdzie odliczyłyśmy sobie dwa słupki. W pozostałych miejscach mamy po trzy. No, ja już skończyłam i wszystko fajnie pasuje, więc nie było żadnego błędu. E, trzy oczka łańcuszka ostatnie nagra-, e, nabrane, więc zahaczam sobie o ten duży mostek, przeciągam nitkę. No i zaciągam. Także jeszcze raz przypomnę, tutaj chodziło o te słupki, tak? Różnicę. Robiłyśmy tak, e, trzy słupki, dwa słupki, trzy słupki, trzy słupki, dwa słupki, trzy słupki, trzy słupki, dwa słupki, trzy, trzy, dwa, trzy, trzy, dwa, trzy, trzy, dwa i tak dookoła. A teraz przechodzimy już do przedostatniego okrążenia i zaczynamy dokładnie w tym miejscu, gdzie jesteśmy, bo będziemy zaczynać o nad tym słupkiem pojedynczym, który był utworzony nad tym mostkiem z jednego oczka łańcuszka. I robimy tak, nabieramy trzy oczka na pierwszy słupek, nawijamy nitkę, wkłuwamy się w ten biały pojedynczy słupek. O, przeciągamy nitkę wiodącą i wykonujemy jeszcze jeden słupek, potem wracamy w to samo miejsce i jeszcze jeden słupek, więc w sumie mam już ich trzy. Teraz jedno oczko łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko, znowu wracam w to samo miejsce i znowu wykonuję trzy słupki, czyli motyw mamy trzy słupki, jedno oczko łańcuszka plus trzy słupki. Ok, i teraz dalej nawijam nitkę na szydełko, pomijam sobie ten słupek, pomijam ten drugi mostek. O matko, wychodzę z kadru. Jeszcze raz.
Jeszcze raz na spokojnie. Pomijam sobie ten mostek, pomijam sobie ten słupek, czyli mostek i słupek pomijam, a zahaczam się o, na tym mosteczku i tutaj wykonuję dokładnie ten sam motyw co poprzednio, czyli trzy słupki, jedno oczko łańcuszka, wracam w to samo miejsce i znowu trzy słupki. Raz, dwa, trzy. O. I teraz znowu nawijam nitkę na szydełko i teraz tak pomijam ten słupek,
Pijesz tego pikę?
pomijam ten mostek, a zahaczam się o kolejny słupek. Ten słupek, który mamy o, do,
Peti miś.
nad tym pojedynczym słupkiem, prawda?
Mosie miś.
No i znowu wykonujemy
Mosie miś.
trzy słupki z tego samego miejsca.
Mosie miś.
Jedno oczko łańcuszka, nawijamy nitkę na szydełko, wracamy w to samo miejsce i znowu wykonujemy trzy słupki.
Zaglądałam kotka. Nie ma
O, tak to teraz wygląda.
kotki.
I jeszcze raz nawijam nitkę na szydełko. Pomijam ten pierwszy mostek, pomijam ten słupek, a na tym środkowym mostku, w sensie nad, jeżeli patrzymy na choinkę, tak, w tym miejscu, w środkowym, wykonujemy sobie dokładnie ten sam motyw, czyli trzy słupki, jedno oczko łańcuszka i trzy słupki. O. No i generalnie tak to wygląda. Tak sobie działamy dookoła, dookoła naszej robótki. Kończę ostatnie, przedostatnie, <laughs> przepraszam, okrążenie i łączę po prostu pierwszy z ostatnim słupkiem wykonanym w tym okrążeniu. Przeciągam nitkę wiodącą i zaciskam. Jestem w tym miejscu dokładnie, konkretnie w tym miejscu. I teraz nawijam nitkę na szydełko, zahaczam się o mostek z jednego oczka łańcuszka, przeciągam nitkę, mam już trzy pętelki, wykonuję po prostu najzwyklejszy w świecie słupek. I jeszcze muszę dołożyć osiem takich słupków, czyli w sumie grupa ma dziewięć. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Jak już mam to gotowe, to zahaczam się w tym miejscu na przejściu. Przeciągam nitkę wiodącą i zaciskam. Pierwszy element wykończony. Nawijam nitkę na szydełko i na kolejnym mostku wykonuję dokładnie to samo, czyli dziewięć, dziewięć słupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. I znowu pod tym łączeniem przeciągam nitkę wiodącą, zaciskam. Dwa elementy już za mną, lecimy. Jeszcze jeden element dalej wykonamy razem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. I tutaj sobie odhaczam, przeciągam nitkę wiodącą, zaciskam. Proszę popatrzeć. Ja mam te trzy elementy już wykonane, a tak oczywiście sobie działamy dookoła robótki. E, jeszcze tylko nadmienię, e, iż moja serwetka w, w średnicy ma około trzydziestu ośmiu centymetrów. E, także dosyć spora jest to praca, chociaż bardzo szybko została wykonana. Można ją sobie oczywiście wykonać w, w różnych wariantach, w sensie można zrobić mniejsze te serweteczki dodatkowo do kompletu, może ktoś chce. Można sobie tutaj wydłużyć ten element z, z czerwonej nitki, który robiłyśmy, bo tutaj po prostu nic się nie zmienia. Możemy dołożyć jeszcze na przykład ze dwa okrążenia, więc wtedy serwetka będzie automatycznie większa.
I jeszcze chciałam podziękować za wspólną pracę, jeżeli ktoś ze mną dziergał. I zapraszam do kolejnych prac. Pomysłów mnóstwo, tylko <laughs> brak czasu niestety, chociaż robię, robię co mogę. A i jeszcze przypominam osobom, które chciałyby podzielić się swoimi pracami, o tym, że można wysłać do mnie zdjęcia swoich prac i na pewno powstanie taki filmik świąteczny z tymi pracami. No, może ktoś się skusi. Także dziękuję bardzo i zapraszam na kolejne, do kolejnych projektów.